Dzień dobry, Kamila Salwiak. Witam Państwa i zapraszam na magazyn Ustecki. 1 kwietnia ze względu na obchodzony w ten dzień Prima Aprilis pozwoliliśmy sobie na żart, który dotyczył lazurowego wybrzeża, jakie miałoby powstać w Ustce. Dziś postanowiliśmy przypomnieć Państwu tę żartobliwą, acz nieprawdziwą informację, by jeszcze raz wywołać uśmiech na Państwa twarzach.
Władze Ustki nie zaprzestają w wysiłkach, aby dogodzić turystom. Wielu z naszych rodaków wybiera wakacje nad Lazurowym Wybrzeżem. Teraz, aby zobaczyć błękitną wodę, nie będą musieli odbywać tak dalekiej podróży. Wystarczy przyjechać do Ustki. Bałtyk staje się coraz cieplejszy, a teraz będzie dodatkowo błękitny, ale tylko w Ustce.
Planujemy wodę w morzu w okolicy wybudowanej przez Urząd Morski rafy zabarwić na kolor błękitny. Rafa będzie niejako takim zapleczem do tego, bo w dalszych etapach tego projektu chcemy tą rafę zasiedlić życiem, a na samej plaży posadzić także palmy i roślinność kojarzącą się z plażą egzotyczną.
Prace nad nowatorskim na polskim wybrzeżu projektem są już mocno zaawansowane. Usteccy samorządowcy już kupili pigment niezbędny do barwienia wody. Środek w 100% jest bezpieczny dla środowiska.
Aby ten projekt zrealizować, Urząd Miasta zakupił już specjalny pigment, który przechowujemy w tej chwili na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, a pracę zamierzamy rozpocząć już w połowie kwietnia. W związku z czym pan burmistrz zwraca się do mieszkańców o wyrozumiałość, gdyż plaża pomiędzy Traktem Solidarności a Parkiem Chopina będzie dostępna w ograniczonym zakresie. Natomiast efektem tych działań będzie piękny lazur wody, którym wszyscy będziemy mogli cieszyć się już od czerwca.
Ekologiczny barwnik jest wynalazkiem polskich naukowców. Nie tylko nie będzie zatruwał wody, ale odpowiednio ją natleni. Ponadto będzie bardzo pozytywnie wpływał na skórę osób kąpiących się w tym miejscu. Ma także ułatwiać opalanie się na brązowy kolor. Testy barwnika w Ustce mają rozpocząć się w połowie kwietnia. Władze miasta nie wykluczają, że opatentują swój projekt na polskie Lazurowe Wybrzeże, aby żaden z kurortów nie mógł tego powtórzyć.
Tak więc na razie lazurowego wybrzeża w Ustce nie będzie, ale nie ma czego żałować, bo przecież i bez tego nasz kurort jest niezwykle urokliwy. A teraz już przechodzimy do dalszych, najzupełniej poważnych informacji. Nauka pierwszej pomocy dla najmłodszych Ustczan to kolejny projekt Centrum Integracji Społecznej. Projektem objęci zostaną podopieczni dziennej placówki wsparcia.
W ramach Usteckiego Centrum Integracji Społecznej funkcjonuje placówka wsparcia dziennego w tzw. formie podwórkowej pod nazwą Aktywne Popołudnie. W ramach tego przedsięwzięcia pomocą objętych jest blisko 20 dzieci, z którymi na co dzień pracują specjaliści CIS. Dla podopiecznych przygotowują różnego rodzaju zajęcia i atrakcje.
Dzieci mają różnego rodzaju zajęcia u nas w Centrum Integracji Społecznej w Ustce w tej chwili. Niedługo będą zajęcia organizowane na terenie Ustki, w plenerze. Nad wszystkim oczywiście czuwają ci wychowawcy, ale mamy także trenerów, którzy prowadzą na przykład zajęcia z rękodzieła, zajęcia plastyczne. I niedługo ruszy szereg spotkań w ramach ratownictwa medycznego. Będziemy uczyć dzieci, jak udzielać pierwszej pomocy.
Warsztaty dla najmłodszych poprowadzi wykwalifikowany ratownik medyczny. Ich uczestnicy poznają podstawy udzielania pierwszej pomocy w nagłych przypadkach oraz sposoby zachowania się w takich sytuacjach. Zajęcia odbywać się będą cyklicznie. Projekt zaplanowany jest do końca roku, ale możliwe jest jego przedłużenie.
Ponad 3000 kobiet ze Słupska i okolic spotkało się w Ustce. Nad morzem odbył się 5. Słupski Kongres Kobiet.
Jesteś odpowiedzialny nie tylko za kształt słów, jakie wypowiadasz, ale także za to, jak one są odbierane. Zawsze nie tylko słowo powiedziane jest istotne, ale to, czy ono jest właściwie zaadresowane tu i teraz do właściwej osoby. Musimy zawsze myśleć, nie tylko czuć. A myślę, że ta siła myśli kobiety jest bardzo silna.
Mieszkanki regionu słupskiego uwielbiają Ustkę, dlatego Słupski Kongres Kobiet związany jest z nadmorskim kurortem. Kongres Kobiet zorganizowano już po raz piąty. W tym roku gośćmi spotkania były m.in. Henryka Krzywonos-Strycharska, Henryka Wujec, profesor Magdalena Środa, Marta Frej i inne znane osobowości ze świata kultury, polityki i sztuki. Jak co roku jeden z paneli dyskusyjnych poprowadziła Marta Makuch, obecnie wiceprezydentka Słupska.
Jestem wielką wielbicielką wszelkiej aktywności kobiecej, dziewczęcej, babskiej i uwielbiam te nasze spotkania, które wybuchają tą kobiecością, siąkają w ściany, w fotele, w fundamenty. Nie wiem, czy jest pan burmistrz Ustki, ale to już drugie miejsce, które...
Ale przytulamy go też, przytulamy.
Tak. Drugie miejsce, w którym zaraziłyśmy absolutnie kobiecością i tego się nie da już wyszorować i wymyć. I bardzo się z tego cieszymy. Ale jest też coś takiego we mnie osobiście, co robi Kongres Kobiet i spotkanie z drugą kobietą na co dzień, teraz z szefową, wcześniej z moją zastępczynią. To jest coś, co powoduje, że taka pustka, która jest, pustka dotycząca takiego urzeczywistniania się słowa my, jest wypełniana. I myślę sobie, że to, co jest dla nas największym wyzwaniem, dziewczyny, my musimy być w sposób wręcz niebezpieczny razem. My w sposób niebezpieczny powinnyśmy tworzyć to my. Niebezpiecznie powinnyśmy ruszyć do wyborów i głosować na kobiety.
Nie zabrakło także znanych działaczek społecznych, aktywistek z naszego regionu. Patronami kongresu byli miasto Słupsk, miasto Ustka, marszałek województwa pomorskiego.
Coraz większą popularnością wśród ustczanek cieszą się zajęcia body art. Wyjątkowa gimnastyka to nie tylko coś dla ciała, ale także, a może przede wszystkim dla ducha.
Body tubing to ćwiczenia o umiarkowanej intensywności, wzmacniające i ujędrniające wszystkie grupy mięśniowe. Zajęcia prowadzone są przy użyciu specjalistycznych gum. Niezbyt szybkie tempo sprzyja koncentracji na technice i dokładności wykonywanych ćwiczeń. Zajęcia w Ustce prowadzi Kinga Ćwigoń, która przygotowuje zajęcia i dobiera do nich muzykę. Zajęcia są dla osób na każdym poziomie zaawansowania.
Muzykę różnie, czasami wyszukuję sobie sama, czasami inspiruję się osobami, od których się uczę. No i tak samo ćwiczenia, tak? Jeżdżę na bardzo dużo szkoleń, praktycznie na każde, które się odbywa, ponieważ za każdym razem czerpię coś nowego. Zdarza mi się powtarzać szkolenia, dlatego że za każdym razem coś nowego wychwycę. Staram się być profesjonalna w tym, co robię i atmosfera, którą daje mi Body Art we Wrocławiu zazwyczaj sprawia, że naprawdę czuję się tam bardzo szczęśliwą osobą.
Jak podkreśla instruktorka, ustczanki ćwiczące body art czują się jak jedna rodzina, a zajęcia dostarczają im wiele energii. To rodzaj ćwiczeń holistycznych wpływających na całe ciało, ale także harmonię wewnętrzną.
My również zachęcamy do ćwiczeń, tym bardziej, że wiosenne słońce dostarcza nam dużo świeżej energii. Warto z niej korzystać. Dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.